Hej, cześć! Z tej strony Xenox i witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zrobimy opening aż 3 mega boxów. Tak, dobrze słyszeliście? 3. Dawno nie nagrywałem i naprawdę sporo się tu zmieniło. Mam 12 tysięcy pucharków, tyle brawlerów na 20 rangach. Dzisiaj kupimy tą ofertę. 2 megaboxy i 80, za 89 gemów oraz otworzymy megaboxy za pucharki. Nadal brakuje mi niestety Crowa, Leona i Sandy, lecz Pam już doropnąłem. Oprócz tego mam jeszcze parę skinów, takie jak Popcorn Rico, letnią Jessie, którą już widzieliście, oraz Sakura Spike. Mam też Iris Tarę i Pink Piper. Zagramy sobie Pink Piper jeszcze. A może Popcorn Rico, Gem Graba. Trochę ściszę grę. Tutaj ten 8-bit idzie, trzeba bardzo uważać. O, ten Dynamike mnie zabił. Mają już 4 gemy. Może być problem. Próbuję tu jakoś odbijać te pociski, ale mnie cały czas zabija ten Tick i Dynamike. Kim jest ten? O nie. Dobra. Głowa... O kurde. Myślałam, że ta głowa Ticka pójdzie za mną, więc się wystraszyłem, a poszła za tym Tickiem. Dobra, wal tam ultem tak na oślep. Trochę zadałam, ale to też nie najlepiej. Niech mają countdowna. O, 4. Tam. Over. Defeat.
Dla niektórych może być dziwne, że gramy na języku polskim, ale uważam, że tak się lepiej gra. Spróbuję jeszcze wygrać grę Frankiem jedną, żeby dorobić te pucharki, ale dalej otwieramy. Zobaczymy, może coś wypadnie. Tak mam nadzieję. Tutaj jest Brock, tak. Ta Piperka zabije. Kurde. Chcę się zregenerować, ten tik tu strzela. Nita. Nita i ten tik. Kurde. Nie, czemu? Głupia głowa. Jeszcze ten Brock i ten misiek mnie zaszli. Nie byłem w stanie nic zrobić. Trzeba bardzo uważać. Jakieś tu gemy, tylko 3, 4. Oni mają 5. Trzeba zabić te... Brock ma wszystkie. Kurde, Nita. Megaboxy otworzymy po tym meczu już. Mam 7 gemów. O kurde. 7 gemów, tak. Dostaję cały czas od tego tika. Dobra, Nita tu padnie. To nic dziwnego. Walnę tak ultę, żeby mi tu odeszli. Brakuje jednego gema. Nie, Penny. Ja go muszę zebrać. Dobra, mam 10. Teraz tylko się wycofać i oni muszą mnie obronić. Ja się ukryję tutaj. Mam nadzieję, że oni zaatakują tamte krzaki, tam po prawej. Dobra, wygraliśmy. To przynajmniej mamy... To mamy ten... No, dorobione pucharki. To co? Zaczniemy od tego. I uwaga.
I 5 rzeczy, ale nie wiadomo. 215 monet, 16 punktów do Poco, 23 do Franka, 33 do Piper, 40 do Barleya i 50 do Mortisa. 7 event ticketów i 5 gemów. W ogóle mam 185 event ticketów. Jak będzie Robo Rumble, to robimy odcinek i 2 megaboxy. Też 5 itemów, 215 monet, 11 punktów do Tary. <coughs> Jak widzicie, jestem trochę chory. 16 punktów do Ricocheta. Rico. 33 do Piper, 41 do Rozy, 48 do Bo. I 3 event tickety. I drugi, ostatni już. Też 5. 9 do Penny, 16 do El Primo, do Bo 22, do Króla 41, do Piper 42, 7 event ticketów, 3 gemy. I już nie mam więcej gemów. Może, chociaż nie. 69. Byłoby mnie stać na jeszcze czwartego, ale nie. Kontynuuj. O! Kod twórców. Dopiero teraz to zauważyłem, ale mi się później. Takedown jest taka mapa. Sobie zagramy Coltem. Bo jest spoko postacią. Ile tu power cube'ów? Dobra. Trochę ulta podbiliśmy. Mamy 3 power cube'y. Tam Barley idzie. Wizard Barley. Tam jest ten boss. Walimy. Piperka tam do niego strzela. Żeby nas nie trafił. Ten Leon chciał mnie. Dobra. I znowu boss. Jesteśmy pierwsi. You are in the lead. Jeżeli ktoś nie wie, co oznaczają różne te napisy, to you are in the lead oznacza, że jesteś pierwszy. You are doing okay to jest od siódmego do piątego. Czwarte, piąte, trzecie. Czwarte, trzecie, drugie to jest keep up the good work. A you need more stars to jest ósme, dziewiąte, dziesiąte.
Znowu padliśmy, ale ładnie, dużo mu obrażeń zadaliśmy. Nadal jesteśmy pierwsi. Chyba nawet nie idę już zbierać Power Cube'ów, bo niedługo robot umrze. Trzeba mu jeszcze zadać, póki jest jak najwięcej. To Jessie może nawet nie zdążyć przez to, że zbierała Power Cube'y. Dobra, będziemy pierwsi? Pierwsi! Tak! W ostatniej chwili znowu staliśmy się pierwsi. W montażu mógłbym dodać, ale tak jest mi wygodnie. Odcinek jeszcze może chwilę potrwać. Sobie zagramy Solo Showdown, chociaż Brawl Ball jest, uważam, najlepszy. Jest taka mapa. Myślę, że zagramy El Primo. Okej. Boksik. Power Cubik. Tu Brock jest. Idziemy na środek, bo tam będzie dużo skrzynek. Szelka. Dobrze, że mi zostawiło tego cuba. Dziewiąte miejsce. Bardzo słabo poszło. Again. Próbujemy jeszcze coś. Dwie skrzynki jesteśmy w stanie je bić naraz. Tak. Mam dwa power cube i idziemy na środek, bo tam się najbardziej opłaca El Primo. Nie, znowu przegrana, ósme miejsce. Nie najlepiej mi idzie.
Tu jeden power cube. Dalej niszczymy tamtą. I idziemy na środek. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby, jak tamten El Primo od razu iść na środek. No, więcej zyskał. Jeszcze nabił sobie na mnie. Okej, idzie. O nie, internet. Nie umieraj. Ta szelka tu idzie. Szelki nie. Ten El Primo i Mortis się biją. Kurde, szela. Szelki. Dobra. Uciekam, zregeneruję się. Tutaj powinno walnąć ultem. Dobra. Trzecie miejsce. Plus 6. Jeszcze 4 i nie będziemy na minusie. W tym odcinku otworzyliśmy 3 megaboxy. Nic nie dropnęło. Wybiliśmy trochę pucharków. Po tym Power Cube idę od razu na skrzynkę.
The show must go on.
Jezu. Wiecie co? Ja już będę kończył, bo nie idzie mi dzisiaj. Nie ma dobrego dnia do grania. Ja się będę kończył. Więc do zobaczenia następnym razem. Żegnajcie. Tutaj był Xenox, no i pa pa!